Jest to jedno tak z trudniejszych ćwiczeń. Może jeszcze spróbujemy pomostować z góry. Jest to też trudne ćwiczenia, bo zawodnicy jak przychodzą, nie mają odwagi nigdy robić mostku z góry. Proszę bardzo, Patryk. Zobaczcie, i od razu zrobił przejście do mostu. To jest też jedno z trudniejszych ćwiczeń. Dobrze, teraz prosiłbym o pojechanie czołgiem po macie. Nazywamy takie ćwiczenie w parach, że zawodnicy robią przewroty w przód z partnerem. No, jedziemy, jedziemy, już, proszę bardzo. O, to jest element rozgrzewki. Wszystko jest elementem rozgrzewki. Ponieważ jest nas dosyć dużo, no brakuje jeszcze chłopców z Górażdża, ale prawie jesteśmy wszyscy. Do pokazywania techniki może wybierzemy trzy pary albo sędziego na macie i zawodnicy zaczynają walczyć.
Mamy 4.
To jest styl wolny. Zobaczcie, zawodnik za każdą taką przerzutkę dostaje 2 punkty. Dobrze, dobrze, może następna para. Proszę bardzo, następna para, Patryk i Dawid. Szybciutko. Wszyscy chcą walczyć po parę sekund. A krótko. Tu już jest bardziej zacięta walka. Też po 2 punkty. Wyjście za 2. Dobrze. Dziękujemy zawodnikom, dziękujemy Państwu za ten krótki pokaz. Zapraszamy jeszcze raz na treningi do szkoły podstawowej nr 2 w Gogolinie. Treningi odbywają się o godzinie 17, w poniedziałki, środy i czwartki. Tak, dziewczyny, jak i chłopcy. Zapisujemy od 8 do 14 lat. Proszę o zbióreczkę, podziękujemy publiczności.